Mała piekarnia, skromna właścicielka i wyśmienity naturalny chleb. Zakwas Mąka Woda to kolejne miejsce odznaczone dziedzictwem kulinarnym Małopolski. Wybraliśmy się do Libertowa, aby sprawdzić, jak wygląda historia tej firmy od środka.
Każdy bochenek, zanim trafi w ogóle do klienta, no to my go trzy dni, trzy dni coś z nim robimy, bo to jest, my produkujemy, pieczemy pieczywo tylko na zakwasie, tu nie ma w ogóle drożdży. W ogóle w piekarni nic nie robimy na drożdżach, nie, u nas nie ma drożdżówek, zamiast drożdżówek jest na przykład taka focaccia na zakwasie i wszystkie inne ciasta czy rzeczy tu cukiernicze są robione tak, że nie wykorzystujemy drożdży, tylko zakwas albo bez zakwasu w ogóle.
Warto dodać, że zakwas używany w tej piekarni powstał szesnaście lat temu i używany jest do dziś.
Zaczyn jest tak jak dzisiaj robiliśmy z teraz, w związku z tym jutro rano <laughs> dorzucamy już tylko mąkę i wodę, i sól, i ziarna do tego ciasta właściwego. Mieszamy, no i po kolei odważamy i robimy bochenki, wkładamy je do foremek, one rosną, pieczenie, no i tak, i tak w kółko. Każdy rodzaj pieczywa wymaga innej pracy, innej długości pracy z tym ciastem, inaczej wyrasta. No ale przez to się różni każdy bochenek, nie tylko wizualnie, ale również i smakiem.
Zapytaliśmy jeszcze, jak w przypadku pani Ani wyglądało przyznanie certyfikatu dziedzictwa kulinarnego Małopolski.
Trudno było znaleźć czas, żeby przejść przez tą całą procedurę, no ale w końcu jakoś udało nam się z, z panią Beatą, która koordynuje ten projekt, zdzwonić i, i, no i jakoś we dwie dałyśmy radę, żeby te wszystkie formalne sprawy rozpocząć, przejść przez nie te wszystkie kontrole, całą procedurę uruchomiłyśmy, no i trwało to chwilę, zanim wszystko zostało sprawdzone, zaakceptowane, no i na sesji później dostaliśmy ten certyfikat.
W piekarni Zakwas Mąka Woda znajdziecie między innymi chleby orkiszowe, żytnie, gryczano-jaglane i z płaskurki.